Spawanie drugiej ramki mamy już za sobą, konstrukcja chłodna, więc możemy spokojnie już zdemontować podnośnik. Zobaczcie, jak mocno konstrukcja do spawania została przegięta. Znacznie mocniej niż poprzednia. Spoiny podobnej wielkości, jak i również w konstrukcji poprzedniej. Spróbujemy zdemontować podnośnik. Wyraźnie konstrukcja siadła, natomiast jak sytuacja tutaj? No, sytuacja jest podobna jednak, jak w przypadku tamtej konstrukcji. Natomiast znacznie gorzej by tu było, gdyby tego podnośnika faktycznie nie było. Możemy w tej chwili jeszcze raz zamontować podnośnik i delikatnie rozepchać te profile, doprowadzając do tego, że tutaj